No nie, to... Dzień dobry, panie władzo. Aleś mnie pan tym lizakiem zaatakował. Co, cze- czemu nie mam maseczki? No bo nie, nie potrzebuję tutaj maseczki. Jak sobie przypominam, to minister Niedzielski powiedział, że uprawiając dyscypliny sportowe rowerowe w obszarach miejskich, to oczywiście maseczka. Natomiast przy obszarach leśnych, tak jak tutaj, a jestem na skraju, to je, je, z zachowaniem odpowiedniej odległości, to nie muszę. A jedyną odległość, którą muszę zachować, to jest między mną a panem. A sam żeś mnie pan zawołał. Ha, szczęść Boże. A nie chcę kablować, ale ksiądz jechał bez, bez maseczki i jakoś pan nic nie zrobił. Co, co, a jak na sportowo? Przecież w sutannie jedzie. Czy to sportowa sutanna? To on może, a ja nie mogę? Ja sobie już przypomniałem, proszę pana, ja jadę do mety, ja mam dresik z N R D, jadą jeszcze za mną dwie siostry i cały kondukt, peleton. Jak mnie pan puścisz, to jeszcze wygram. Do widzenia.